No, siemanko, siemanko, z tej strony Domin and welcome back to Roblox! Moi drodzy, zagrałem sobie dzisiaj w Robloxa tryb coś podobnego do Rainbow Friends. Lecimy, lecimy, lecimy. Coś podobnego do Rainbow Friends, ponieważ jest to gierka połączona Rainbow Friends razem z Five Nights at Freddy's. Gierka nazywa się Freddy's Playground. Ktoś tutaj może być animatronikiem, ktoś może uciekać przed innymi. Moi drodzy, ja wrzuciłem jak zwykle link na Discorda. Jeżeli ciebie jeszcze nie ma na Discordzie, wbijaj koniecznie, masz link w opisie. Ja wtedy wysyłam u siebie na Discordzie. Wysłałem, moi drodzy, linka i wy sobie wbiliście i gramy wszyscy razem. Dobra, moi drodzy, ja zakładam moje okulary. Lecimy z tym, bebe! Dobra, patrzcie teraz to, w ogóle trzynaście osób wbiło. Grey My Beloved. Dragonic Speedrunner, Duolingo juniorski siema, Maciek YouTube, Marcel Quiet Kid, Niebieski Ziomek, Ranek Kuba Refal, That Good Boy, The Man i Wednesday. Dobrze, moi drodzy, jedziemy na wycieczkę, tak jak miało to miejsce w Rainbow Friends. Jedziemy właśnie tutaj tym samochodziksem i dojeżdżamy do Freddy's Playground. Moi drodzy, jest to taka troszeczkę podróba Freddy'ego, ale za chwileczkę zobaczycie, jak ten animatronik ciekawie wygląda. No i jesteśmy! Nie wiem, dlaczego znowu straciłem moją bluzę, ale możemy wybrać albo Boat Mode, albo Player Mode. No ja widzę, że wy głosujecie na Player Mode, dlatego też kliknąłem tutaj na Player Mode i kogoś może wylosować i może być animatronikiem. Jest nim Refal! Okej, za pięć sekund, moi drodzy, startujemy. Będzie fajnie, będzie okej. Dobra, co my teraz tutaj mamy ciekawego? Uuu, witamy w Freddy's Playground! O, ale wszyscy się tam zacięli i nie weszliśmy. <laughs> Nie, nie jesteśmy na stanowisku. To jest, moi drodzy, Freddy. Welcome to my playground. Ground. <laughs> I'm Freddy. Jestem Freddy. Survive five nights and I will let you leave. It's time to throw a party. Czyli będziemy mieli teraz tutaj jakąś imprezę. Find all the muffins and place them here. Good luck. Musimy znaleźć, moi drodzy, muffinki od Chiki, która się nazywa Pinky i wtedy pojawi się Pinky. Czy też Chica, no nazwijmy ją Chica. Freddy mówi, zbierzcie muffinki, będzie fajnie, ponieważ Chica jest głodna. Dobra, jak sami widzicie, jesteśmy i teraz tak, tutaj stoi taki animatronik, który jest właśnie tym playersem. To nie jest teraz Freddy, tylko to jest właśnie ten taki players. I teraz, moi drodzy, mamy tutaj jedną muffinkę, możemy iść co prawda tam na górę, ale ja widzę, że tam już dosyć dużo osób weszło na tą górę, więc ja sobie zbiorę tutaj muffinkę. Okej, ciśniemy, moi drodzy, dalej. Tu jest kolejna muffinka, ja widzę, że Duolingo próbuje być... O, o.
O, o, animatronik został aktywowany. Jak sami widzicie, Duolingo, który za mną biega. O nie! No anime has been captured! Czyli no anime już złapał. Oh my god! On gdzieś tutaj jest, on gdzieś tutaj bardzo blisko jest. Dobra, ty już to sobie tam zebrałeś tą mafinkę. Ja sobie może przejdę tutaj, ponieważ jak sami widzicie, ja nie wiem w ogóle, jak, jak ja w ogóle kliknę też przycisk C, Wednesday została znaleziona, no nie! Jak ja kliknę przycisk C, to my się wtedy zamieniamy w takiego animatronika, widzicie? <laughs> Masakra, muszę wam powiedzieć. Co to w ogóle jest? Ale ja słyszę, że chyba kogoś... O nie! That good boy has been captured. Dlaczego wy tak przegrywacie? Dlaczego tutaj wszystkich łapią? Ja nie wiem, że... O, kto tu jest? Foxy! Woof, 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 woof! Ja chyba słyszałem, że on kogoś złapał. Patrzcie, tutaj mamy też bardzo dużo mafinek. Cyk, proszę bardzo. Ja już mam się... O my... Jak się przestraszyłem tego typiarza. I teraz tak, ja przejdę tu. Tutaj w ogóle też są jakieś kartki, ale ja się boję czytać tych kartek, że tutaj za chwileczkę ktoś się pojawi. Wiecie o co chodzi, bo gdzieś tutaj Freddy chodzi. Okej, dobra, patrzcie, ustawiamy tutaj. Ja mam siedem, zostało jeszcze pięć, więc ja biorę jeszcze tutaj jedną mafinkę. Okej, już bardzo dużo osób zostało złapanych, nie? Oh my god, oh my... O nie, idzie! Idzie, idzie wielki robot, idzie wielki robot. Dobra, musimy znaleźć jeszcze e, trzy mafinki, które już się podświetliły i to jest właśnie fajne w tej gierce, że one się tak podświetlają. Ja się boję, że tutaj za chwileczkę ktoś się pojawi, ten robocik. Ja tutaj co prawda mam robuxy, żebyśmy się zregenerowali, jakby co, ale ja sobie może teraz tutaj poczekam na te mafinki, ponieważ widzę, że już zniknęły z ekranu i za chwileczkę je tutaj przyniesiecie. Dobra, mamy! Night one completed. Moi drodzy, udało nam się przejść noc pierwszą. Teraz będziemy mieć noc drugą, ale ja tutaj bardzo dużo osób zginęło. Oh my god, patrzcie, jak mało zostało. Oh my god. Co to teraz tutaj jest? Hello, can you hear me? Czy mnie słyszysz? I don't have much time to explain. Nie mam za dużo czasu, by ci wyjaśnić. Your smoke bomb, use it to hide yours. Okay? Don't trust them. We'll explain more later. Czyli możemy do tego używać, żeby się ukrywać. Ok, a później nam wytłumaczy więcej, o co teraz tutaj chodzi. Zobaczcie w ogóle, ile osób teraz tutaj zostało. Wszyscy tutaj śpią. Tam już jeden zginął. Dwa, trzy osoby zginęły. Ja nie wytrzymam. Ale lipa, no trudno się mówi. Mam nadzieję, że macie robuxy, żebyście po prostu wbili e, jeszcze raz. Ale dobra, jesteśmy. O, <laughs> Marcel śpi obok mnie.
It's time for night two. Will they capture you?
Night two! Will there, will there capture you? Zobaczcie w ogóle, że tutaj już jest taka mafinka wielka i to jest właśnie Chica. Night two. Welcome back. I'm surprised you made it. Cieszę się, że wam się udało. Anyways, ooh, Pinky, there you are. It's time to have some explosive fun. Okej, czyli będziemy mieli teraz taką imprezę wybuchową. Try not to get your mind, czyli nie możemy wchodzić w jej muffinki. Haha, anyways, the muffins are now ready, but we are missing meat. Muffinki już mamy gotowe, Ale potrzebujemy jeszcze mięsa. Moi drodzy, ja jestem ciekawy w ogóle, jak będzie wyglądała noc piąta. Może być dosyć ciężko. O nie, jak sami widzicie, tutaj już Chica próbuje się aktywować. Co my teraz musimy zbierać? Mięsa. Dobra, ja biorę to mięso i lecimy od razu na górę, bo widzę, że tutaj nikt nie poleciał na górę, więc ja sobie po prostu pobiegnę. Bardzo ciekawa jest ta gierka, połączenie właśnie Rainbow Friends razem z mm, Five Nights at Freddy's. I to jest właśnie to, co tygryski lubią najbardziej. O, o. Dlaczego tutaj tak muzyka gra? Czy on gdzieś jest w pobliżu? Wydaje mi się, że tak. Ja nie chcę zostać złapany, bo nie chcę wydawać za bardzo robuxów. Ja tam co prawda mam jakieś tysiąc. Oh my god! Oh my god! Zauważył mnie. Zauważył mnie. Czy on wie, że ja tu jestem? Oh my god, on tu idzie. On tu idzie. Oh my god, mięso. Mamy mięso, ja uciekam. Tam było jeszcze jedno mięso. Ja muszę się cofnąć po jeszcze jedno mięso. Albo oh my god! On jest mega szybki! Oh my god. No przecież on mnie zaraz złapie. On się sfokusował na mnie i tu jest też Chica! Chica chodzi... On się sfokusował na mnie, bo on chce mnie złapać. No. Nie ma szans. Nie ma... Czemu tu taka muzyka leci taka wesoła? Dobra. Chyba dał mi spokój. Chyba do... Duolingo, przestraszyłeś mnie. Dobra, idziemy jeszcze raz na górę, ponieważ ja gdzieś tutaj to mięso zostawiłem. Właśnie tu. Okej. Mamy, mamy już dziesięć mięs. Nie wiem, ile Duolingo trzyma teraz mięs. Ale muszę wam powiedzieć, że musimy to iść odłożyć. Tylko on gdzieś tutaj może... Nie ma go. Bo to jest właśnie kiepsko tak drzwi otwierać. W ogóle zobaczcie, że tu są jakieś kamery. Nie wiadomo, co to są za kamery. Kto nas obserwuje i po co. I mi się wydaje właśnie, że my to mięso teraz zbieramy dla Foxiego. Masz mięso, proszę! Mięso! O, o. Chica idzie. Chica idzie. Idzie Chica. Idzie Chica, czy nie idzie Chica? Gdzie jest Chica? Oh my god! Za drzwiami stanęła, no nie! Znowu muszę robuxy wydać, naprawdę? Ile to znowu? sto robuxów, ja nie wytrzymam. No mówi się trudno, no. Dobra, moi drodzy, ciśniemy jeszcze raz. No, Chica znowu gdzieś tutaj chodzi. O, revive. Ale ja jestem w ogóle też ciekawy, o co chodzi z tymi, że... Że my się ukrywamy i nikt nas nie widzi, jak jesteśmy takim robociksem, tym animatronikiem. Moi drodzy, fajnie udało się przejść noc drugą. The testing, can you hear me? Czy mnie słyszycie? No tak, słyszę cię. If you're hearing this, good job. You survived your second night. Udało ci się przetrwać drugą noc. This playground, it is a trap. You have to escape. Ta Bawilandia tutaj to jest pułapka. Musisz stąd wyjść. I tried warning everyone, but he stopped me before I could. Oh no, hello, listen. A, czyli on zagłusza mu sygnał. On tutaj nam próbuje coś powiedzieć, natomiast on mu zagłusza sygnał. Wiecie, wiecie o co chodzi? Ja bym, ja bym po prostu dał radę, nie? Ja bym dał radę wytrzymać, nie używając revive'a. Ale tak czy siak chciałem wam pokazać, jak wygląda jumpscare, żebyście po prostu widzieli, a ja uwielbiam wydawać robuxy, więc wydałem znowu sto robuxów, jakieś pięć złotych, żeby się zrevive'ować, nie? Ale mówi się trudno. Dobra, moi drodzy, mamy teraz noc trzecią. I co to my...
Night three. We Will set you free.
Okej. Patrzcie w ogóle, jak bardzo mało osób zostało. Sześć osób. Yummy, yummy. O nie, Wolfie zostanie wypuszczony! Czy on będzie działać na podobnej zasadzie co Orange? It seems like Wolfie is still hungry. Let me open the cage so Wolfie can find his own food. What could possibly go wrong? <laughs> Anyways, I'm getting thirsty. Go find some water. On go teraz wypuszcza, ponieważ Wolfie jest na nadal głodny i Wolfie może teraz sobie polować sam na jedzenie. Wydaje mi się, że Wolfie będzie działać na podobnej zasadzie co Orange z Rainbow Friends. Zobaczymy, ja, moi drodzy, cisnę. Natomiast Freddy teraz chce od nas otrzymać wodę, ponieważ em, jest już spragniony. Dlaczego on potrzebuje tą wodę? Nie mam żadnego pojęcia. O, tu jest woda, patrzcie, zdobyliśmy pierwszą wodę. Gdzieś tutaj może będzie druga, nie, nie ma. O, great! O nie, dlaczego ona została złapana? O nie. Duolingo został złapany. Lipa, muszę wam powiedzieć. O. O, o. Ten pies tu jest. O nie! Oh my god! Oh my god! Oh my god. O nie. Co tu się dzieje? Czyli to... Chica jest na dole? Czyli to działa na podobnej... Okej, dobra, ja... Ma... wszyscy zostali złapani. Czyli to działa na podobnej zasadzie co y, Orange. Cyk, proszę bardzo. Słyszę, jak biegnie. Yy, ile jeszcze tych wód? Cztery wody zostały. Muszę wam powiedzieć, że to się teraz stało tak ciężkie do przejścia. Dobra, tam jest Chica. Tam w ogóle też ten pies... O, tu jest woda w ogóle. Dlaczego tego nie zauważyłeś? Ty, bo... Gdzie ten pies biega? Czekajcie, przejdźmy może tu. O! A dobra, on znowu wszedł w klatkę. Dobra. Zniknęła, zniknęła ta linia, to oznacza, że on wszedł w klatkę znowu. Tu jest w ogóle woda. Reszta wód jest gdzieś tam mega daleko, nie? Nie wiem, czy uda nam się złapać te wody. O nie! O nie! Tylko... Dobra, wypuścili psa. Nie, no ja idę na górę. Dobra, gdzie jest ta woda? To... Co to się dzieje? Oh my god, dobra. Lecimy, let's go! Bierz tą wodę! I lecimy, lecimy, lecimy. Oh my god, oh my god, oh my god, oh my god, dwie wody. Złapie mnie! No na samym końcu mnie złapał, nie, no nie wytrzymam. Oh my, no revives! Nie, no nie, jaki bezsens.
Five minutes later.
Dobra, lecimy noc trzecia. Jak sami widzicie, tutaj ten człowiek cały czas nas obserwuje. On na pewno chce, żebyśmy grali w jego jakieś dziwne gry. Dobra, tu jest woda, nikt jej nie podniósł. Dobra, ktoś już ją tam podniósł. E, na spokojnie. O, co się dzieje? <laughs> Biegam ci na głowie.
O nie, piesek został wypuszczony, a my potrzebujemy jeszcze dwie wody. O, o, jeszcze dwie. Może tutaj gdzieś będą. No nienawidzę, że ten piesek już ma tą linię. Ale lipa, no nie chcę, żeby ten piesek mnie złapał. Ewe... Biegnie gdzieś. Gdzieś biegnie, gdzieś biegnie. To jest... O, idzie Chica. Idzie Chica. Idzie Chica. A, jak ja się zamieniam, to ona mnie wtedy nie widzi. The man has been captured! Dobra! Jest! Udało nam się przejść noc trzecią! Brawo! Co teraz będzie? Musimy zobaczyć jakąś cutscenkę, ponieważ właśnie tutaj umarłem i już wtedy nic więcej nie było widać. I zobaczymy, moi drodzy, jaka będzie cutscenka. Czy może będziemy w końcu wiedzieli, kto kim jest? Hello? Are you still alive? Okay, good. Czy dalej żyjesz? Okay, w porządku. I need you to listen to me carefully. The animatronics. Chcę, żebyś mnie słuchał uważnie. Te animatroniki, the animatronics were never like this. They used to be friendly. Te animatroniki nigdy takie nie były i były bardzo przyjazne. They became evil. All because of him. You need to stop him. His name is... Musisz go powstrzymać, ponieważ to on zamienił te animatroniki i jego imię to... I przerwało znowu sygnał.
Welcome to night four. Let's oof some more. <laughs>
Czemu ten się przewrócił? <laughs> Czemu on się przewrócił? Co to było? Wow, you're still alive? I'm impressed. Dalej żyjesz? Jestem zdziwiony. When you were asleep, I accidentally spilled the water. Niechcący rozlałem wodę, gdy spaliście. It looks slippery. You should collect some brooms. Okej, czyli wygląda to, no, że można się poślizgnąć i musimy zbierać jakieś, jakieś miotły. Mam nadzieję, że nic pod tą wodą się nie ukrywa. Czyli nie możemy wchodzić w te wody na, na bank. Na milion procent, więc zbieramy, moi drodzy, teraz, mm, jak to się mówi, te, te takie miotły do właśnie ścierania podłogi i lecimy dalej. Zobaczcie, w ogóle tutaj są dwa animatroniki, oni się już tutaj próbują przyszykować, ale ja lecę, moi drodzy, jakby co szybko na górę, uważając oczywiście na tą wodę, bo jak wejdziemy w tą wodę, to albo się poślizgniemy, no albo coś się dziwnego stanie, tylko co? Nie mam żadnego pojęcia. Gdzie są te miotły? Ja tutaj na razie żadnych miotełek nie widzę. O, tu jest miotła, proszę bardzo. Mamy tutaj pierwszą miotłę. Wszyscy chcieli wejść w tą miotłę i ją zebrać. Ej, dlaczego mnie tak posuwasz? Co się dzieje? Okej, a czy jak ja mam tą miotłę, to ja już mogę wejść w tą wodę? No nie wiem, ale musimy zebrać tylko i wyłącznie osiem tych miotełek, więc to jest dosyć mało. Tu idzie Chica! Nie popychajcie mnie, bo tu Chica idzie! Ja wiedz... Ja wiedziałem, że tak będzie. Ja wiedziałem, że tak będzie. Oh my god. Oh my god. O... Jak ja mam teraz iść? Oh my god, tam Freddy jest i on kogoś złapał. I Freddy też kogoś złapał, niebieskiego ziomka. Tu jest Chica. A czekajcie, bo mogę użyć czegoś takiego i oni mnie wtedy nie widzą. O nie, Foxy! Jakim cudem Foxy się tutaj pojawił? Ranek Kuba. O nie. No dawaj, oddawaj tą miotłę. Dobra, mamy... Ty, co tu się teraz... Co tu się teraz dzieje? To jest niemożliwe. Oh my god, czy ja się mogę po prostu tutaj ukryć i poczekać, aż zbierzecie te miot... Biegnie piesek. No i gdzieś tu Chica jest. Oh my god!
Co tu się dzieje? O! O, ja nie wytrzymam zaraz. Gdzieś... Gdzieś ten pie... Zamien... Dobra, zamieniłem się. Oh my god! Chica, zostaw nas! Chica, zostaw nas! To jest niemożliwe, ej! Mogę się... O, tutaj jest broom. Podświetliły nam się. Wszedłem w wodę. Dobra, tu mamy raz. Uwaga, uwaga, uwaga. Tu jest dwa. I uciekamy, bo gdzieś tutaj Chica chodzi. Oh my god! Eee, wszedłem w wodę. czterdzieści teraz już revive kosztuje. Dobra, zrewivowałem się. Ale pamię... My możemy się zrevivować tylko i wyłącznie raz. Macie te miotły? Proszę, zbierzcie te miotły. Ja je... Dobra, uda... Ostatnia noc, ty, to się robi coraz to cięższe. I can speak for much longer. My radio is shutting down. Moje radio się wyłącza, więc nie mogę gadać więcej. He controls too many animatronics. You can defeat them all. You have to escape or else they will capture you. Musimy stąd uciekać. Okay, you see that exit in your room? You have to blow up that door. Find dynamite and place it at the door. Musimy teraz znaleźć dynamity i musimy uciekać stąd. My connection is dying. Find me underground. Hurry! Znajdź mnie pod ziemią. Pospiesz się. Musimy teraz zbierać dynamity i musimy wysadzić tutaj wszystko w powietrze, te drzwi, ponieważ on kontroluje coraz to więcej animatroników i nie damy rady. Nie wiem, czy będzie pięć animatroników, czy po prostu nam się załączy teraz taki tryb, że świateł może nie będzie. No zobaczymy. W każdym bądź razie zaczynamy.
Rise and shine, it's night five.
Zaczyn... Tu już pieseł!
Don't run out of time.
Oh my god. Raz, dwa, trzy, cztery. Cztery animatroniki plus Foxy. Oh my god. On już nawet nic nie mówi. Zobaczcie, jaki on jest zdenerwowany. We will get you. It's time to die. Pora, byś umierał. Oh my god, wszyscy mają teraz czerwone oczy. Oh my god. To będzie ciężko. I jeszcze wyłączyli światło, tak jak wam powiedziałem. Wyłączyli światło i nic tutaj teraz nie będzie widać, a już nie mam żadnego revive'a. Ja się chyba... Już wypuścili psa. I już psa wypuścili, czajcie to? Jak tu jest ciemno. Czekajcie, mam, mam pierwszy dynamit. Tu nic nie widać. Oh my god. Oh my... Oh my god. Ja idę może tędy. Tu jest gdzieś pieseł. O, o. Bo ten pieseł to generalnie...
I see you.
Pieseł biegnie. Pieseł biegnie. Pieseł biegnie. Najgorzej. O, o. Słyszę kogoś. <gasps> Oh my god! Oh my god. O ma... Złapią mnie. Złapią mnie chyba. Nie jestem pewien. Ja tutaj zostaję. Ja tutaj zostaję. Ja tam nie... Ja tam... Powodzenia. Ja życzę wam powodzenia, nie? O, biegnie pieseł, biegnie pieseł. Aaa! Biegnie, ja się boję. Ja się boję. Dobra, ktoś tutaj przyszedł. Masz dynamity? Masz dynamit? Proszę. Nie masz? No co? <laughs> No o nie, Ohio został złapany! <laughs> No jak to nie masz dynamitu? Idź szukać, ja się boję. Okej, czekaj, bo może ten będzie miał. Czekaj, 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 może on ma tutaj jakieś dynamity, dawaj. On się musi przekształcić znowu w swoje... Okej, jeszcze jeden. One left, Duolingo lecisz. Oh my god, ktoś tam chodzi. Oh my god, no ja wie... Dobra, mamy to! Ktoś przyniósł chyba. Udało nam się Survive Night five. Dobra, wysadziliśmy teraz w powie... A czemu sam biegnę? Dlaczego sam biegnę? Patrzcie, widzicie, widzicie to? Jak ja teraz w ogóle uciekam stąd? Zostawiliśmy cały ten samochód, w ogóle nas już tutaj nikt nie odprowadzi. Psst, over here! Tutaj! Ej, to jest chyba ta! E, Glamrock, Glamrock Foxy to była chyba. Tutaj, podejdź tutaj! O, o, ktoś nas obserwuje tutaj cały czas, widzicie to? So they managed to escape. A więc udało im się uciec. This is not over. I'm coming after you. To nie jest koniec, idę za tobą. Freddy's Playground Chapter two coming soon! Dobra, moi drodzy, jak zwykle macie tutaj listę wspierających. Dziękuję, jesteście po prostu mega, pozdrawiam. Jeżeli chcecie więcej takiej gierki, zostawcie może dzisiaj cztery łapki w górę i widzimy się w następnym odcinku. Na razie, dzięki, cześć!